Czy warto nadpłacać kredyt hipoteczny zamiast odkładać pieniądze na koncie oszczędnościowym? To pytanie, które słyszę bardzo często. I odpowiedź może Cię zaskoczyć. Większość osób zakłada, że trzymanie pieniędzy na koncie jest bezpieczniejsze, bo zawsze można po nie sięgnąć w razie potrzeby. Ale rzadko kto przelicza, ile tak naprawdę kosztuje ich kredyt. Załóżmy, że masz kredyt hipoteczny na dwieście tysięcy funtów na trzydzieści lat z oprocentowaniem pięć i pół procent. I co miesiąc nadpłacasz tylko dwieście funtów ponad ratę. Efekt? Skracasz okres spłaty o prawie dziewięć lat i oszczędzasz około siedemdziesiąt tysięcy funtów samych odsetek. A gdybyś te same dwieście funtów odkładał na konto z oprocentowaniem pięć i pół procent po trzydziestu latach miałbyś o ponad sześć tysięcy mniej, gdybyś nadpłacał kredyt. Wniosek jest prosty. Nadpłata kredytu daje realny, gwarantowany zwrot, bo od razu zmniejsza Twój dług i skraca czas spłaty. Ale zanim to zrobisz, sprawdź w swojej umowie, czy bank nie pobiera opłaty za wcześniejszą spłatę, tak zwanej Early Repayment Charge. Chcesz, żebyśmy sprawdzili Twoją zdolność kredytową? Link znajdziesz w biogramie.